Nie zastanawiam się, dlaczego i skąd wziął się Czesław Bielecki w tych wyborach. Nic nie wskazywało. Wydawało się, że to Paweł Poncyljusz będzie reprezentował PiS i że będziemy prowadzić z Pawłem poważny, merytoryczny spór. Tymczasem prezes wylosował i zdecydował, że to będzie Czesław Bielecki, bo pewnie to jest kandydatura bardziej przeciwko wewnętrznej opozycji w PiSie niż za na przykład Warszawą. I stąd też wcale tego nie przeżywam, robię swoje. Prezentuję swoją wizję Warszawy, wiem, co chciałbym w Warszawie zmienić po wygranych wyborach, co kontynuować. Mamy przygotowany program, mamy przygotowane nasze propozycje. Odwiedziłem wszystkie dzielnice, traktuję te wybory niezwykle poważnie, a nie jakąś rozgrywkę polityczną.
Mówi się, że Czesław Bielecki został dlatego wyznaczony na kandydata, że jest zwolennikiem budowy pomnika smoleńskiej, po smoleńskiej katastrofy.
No, tak, wszystko na to wskazuje. Znamy, znam dwa tylko poglądy Czesława Sieleckie, Czesława Bieleckiego. Pierwsze to to, że chciał zburzyć Pałac Kultury, a drugie to to, że chce pobudować pod Pałacem Prezydenckim pomnik smoleński. No to myślę, że warszawiaków nie zachwyci.
Czyli można powiedzieć, że to nie jest godna kandydatura?
Nie, no szanuję oczywiście pana Czesława Bieleckiego, ale ja traktuję wybory prezydenckie w Warszawie niezwykle poważnie, a nie jakiś happening polityczny.